Siódma Gala Czytelnika organizowana przez Książnicę Płocką imienia Władysława Broniewskiego odbyła się czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i przyciągnęła wielu miłośników literatury. Mediateka eMka wypełniła się mieszkańcami, którzy chcieli wspólnie świętować pasję do czytania.
Uważam, że biblioteki miejskie, tak, to, to co robią bibliotekarze, bibliotekarki, to jest niewiarygodna praca, bardzo, bardzo, bardzo ciężka i tutaj się dzieją cuda, więc zachęcam Państwa do, do odwiedzin w swojej lokalnej bibliotece. Biblioteki się fantastycznie w ostatnich latach rozwinęły, no to właśnie co jest wynikiem tej wspomnianej pracy bibliotekarzy, bibliotekarek, o której wspominałem. No i mogę tylko powtórzyć, że warto odwiedzić.
Najważniejszym momentem gali było wręczenie nagród najbardziej aktywnym czytelnikom minionego roku. Uhonorowano dzieci, młodzież, dorosłych, seniorów. Każda nagroda wywołała emocje, od wzruszenia po spontaniczną radość. Podczas gali nie zabrakło również krótkich występów artystycznych oraz opowieści o książkach, które szczególnie poruszyły uczestników. Wszyscy mogli poczuć, że literatura potrafi łączyć ludzi w różnym wieku i z różnych środowisk.
Co roku jako Rada Mieszkańców Osiedla Ciechomice bierzemy czynny udział w organizacji pikników bibliotecznych. Współpracujemy tutaj bardzo zaawansowanie z filią biblioteczną numer dwanaście. Więc może tutaj nie ma żadnego zaskoczenia, natomiast jest to ogromny zaszczyt dla mnie, otrzymując takie podziękowanie i oczywiście czuję taką dalszą motywację do dalszego działania na rzecz naszej lokalnej społeczności, jeśli chodzi o czytelników filii numer, filii bibliotecznej numer dwanaście w Ciechomicach.
Gala Czytelników pokazała, że w Płocku jest silna i aktywna społeczność czytelników. To wydarzenie już na stałe wpisało się w kalendarz miejskich świąt kultury, a jego tegoroczna edycja udowodniła, że literatura wciąż ma moc jednoczenia ludzi.